Nadszedł pierwszy dzień w nowej szkole. Wchodząc, zachowywaliśmy się jak przystało na prawdziwych cwaniaków.
Bad boys, what you want, what you want, what you gonna do when Sheriff John Brown come for you? Tell me what you wanna do, what you wanna do. Yeah.
Ale szybko zmieniliśmy nastawienie. Już po pierwszym tygodniu lekcji chodziliśmy jak w zegarku, a wszystko za sprawą zajęć z języka polskiego. Za każdym razem powtarzaliśmy sobie przed lekcją.
Chłopaki nie płaczą. Chłopaki nie płaczą.
Ale wchodząc do klasy, każdy z nas miał pełne gacie. Usiedliśmy w ławkach i weszła pani. Usiadła za biurkiem i powiedziała.
No to co, pytamy dzisiaj?
Wzięła dziennik i powtarzała.
Kiedyś cię znajdę, znajdę cię, w końcu znajdę. Jestem coraz bliżej.
Krzysztof Waszczuk do odpowiedzi.
Kiedy to usłyszałem, spojrzałem na biednego Krzyśka i powiedziałem.
Mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski. Mój przyjacielu, wiesz, że byłeś mi jak brat.
Gdy wstał, chcąc dodać mu odwagi, zaśpiewaliśmy.
Szczęśliwej drogi już czas.
I poszedł. Na samym początku już był na przegranej pozycji. Pierwsze pytanie, a on nic. Drugie pytanie, a on nic. Po trzecim pytaniu Krzysiek rzekł.
Chcesz, żebym odpowiedział? Odpowiem ci, że ja do końca nie wiem sam. Tyle mogę odpowiedzieć.
Cóż, po tych słowach był świadomy, co się stanie. Po ciężkim boju wrócił do ławki, a pani zapytała.
Powie mi.
I w tym momencie podniosła się nasza ostatnia broń, Karol. Poszedł jak w ogień, szło mu dobrze, jednak i on poległ, nie dając już rady, błagał o litość, ale pani odpowiedziała.
I choćbyś upadł na kolana, i choćbyś błagał.
I co miał zrobić biedny Karol? Musiał pogodzić się z oceną. Następnie lekcja biologii z panią Anetą Tułacz.
Żeby nie Aneta, miałbym stację Jetta, wlewałbym paliwo tu i tam.
Usiadła przy biurku, rozejrzała się po klasie i powiedziała.
Kamil Homa do odpowiedzi.
W pierwszym momencie pomyślałem, chyba się przesłyszałem. Ale nie, to jednak była prawda. No i co miałem zrobić? Poszedłem. Pierwsze pytanie.
Co wiesz na temat owadów?
Zastanowiłem się przez chwilę i powiedziałem jedną rzecz, która przyszła mi do głowy.
Biedroneczki są w kropeczki.
Pani spojrzała na mnie dziwnym wzrokiem i dodała.
Co jeszcze wiesz na ten temat?
Nie wiedząc, co powiedzieć, palnąłem prosto z mostu.
Pszczółka Maja sobie lata, o, zbiera nektar gdzieś na kwiatach.
Pani Aneta zastanowiła się przez chwilę i powiedziała.
Dobrze, to teraz powiedz mi, co wiesz na temat ludzkiej anatomii?
Podrapałem się po głowie i po czasie odpowiedziałem.
Hop ino dwa jajka, dwa jajka, a we środku je fajka.
No cóż, po tej odpowiedzi pani Aneta najwidoczniej się załamała i powiedziała.
Mam dość, nie mów mi nic.
I kazała mi usiąść. No i tak minęła biologia. Jakimś cudem dotarliśmy do drugiej klasy. Przypominam sobie lekcję matematyki z panią Agnieszką Wodnicką. Wtedy się chyba złożyło, że byliśmy na lekcji całą klasą.
Obok mnie siedział Michał, kompletnie zauroczony panią. Gdy ją tylko widział, zawsze powtarzał.
Ona jest ze snu, a ubrana w codzienność.
Pani zaczęła mówić coś przy tablicy, a Michał po chwili powiedział.
Jak anioła głos, usłyszałem ją, powiedziała.
Michał Rybaczuk do tablicy.
Nie wiadomo dlaczego, poszedł jak w niebo wzięty. Stanął przy tablicy i czekał na rozkaz. Pani Wodnicka nie zdążyła dobrze zadać pytania, a on już jej odpowiedział. Nie wiedząc, co powiedzieć, rzekła. On na to krótko. Wtedy pani powiedziała. A w niego jakby coś strzeliło i błagając cienkim głosem rzekł.
Chcę tu zostać, bo bez ciebie to nie mam siły, by dalej żyć. Nie, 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 nie obchodzi mnie.
Po tych słowach załamany wrócił do ławki. Dodając mu otuchy, powiedziałem.
Nie jesteś sam.
On spojrzał na mnie i zapytał.
Powiedz, powiedz czemu.
Nie wiedząc, co mu odpowiedzieć, odparłem. Musiał się z tym biedak pogodzić i tak minęła lekcja matematyki. Nawet nie wiadomo kiedy, a byliśmy już w trzeciej klasie, z uśmiechem na ustach powtarzaliśmy.
Hej, za rok matura.
Siedząc w sali lekcyjnej, czekaliśmy na lekcję języka rosyjskiego z panią Chorąży.
Уронит ночь на ладони, нас не догонят, нас не догонят, Не уронит ночь на ладони, нас не догонят, нас не догонят.
Po wejściu zachowywaliśmy się trochę głośno. Pani się zdenerwowała i poprosiła Kamila Bożyka do odpowiedzi. Kamil poszedł i już na wstępie chciał się przypodobać, mówiąc:
Ja uwielbiam ją, ona tu jest.
Nie wzruszyło jej to, więc zadając mu pytanie, dodała:
Pokaż, na co cię stać.
Kamil oznajmił, że nic nie umie, bo niby znowu pożyczył zeszyt, co wywołało u pani dość dziwną reakcję.
Już ci nie wybaczę kolejny raz. Nie chcę więcej twoich kłamstw.
Postawiła mu jedynkę. Kamil z uśmiechem na ustach powiedział:
Wszystko jedno.
Pani na to?
Słuchaj, słuchaj, ej, ej.
A on?
Mam wszystko w tyle.
Po czym usiadł w ławce, a pani zadała sobie pytanie.
Co ja robię tu?
Nikt jednak nie chciał się wypowiadać.
Ciągle kręci mnie.
I nadeszła ostatnia lekcja, lekcja wychowawcza z panią Elżbietą Szkodzińską. Gdy wychowawczyni weszła do klasy, wstaliśmy i udaliśmy się w jej kierunku. Położyliśmy na biurku karteczki z usprawiedliwieniami. Pani, widząc to, chwyciła się za głowę i krzyknęła:
Cztery lata zapomnieć chcę.
Popatrzyliśmy jeden na drugiego i wróciliśmy do ławek. Cóż, i po ciężkich trudach nadszedł ostatni dzień w naszej szkole. Po załatwieniu wszystkich spraw, wychodząc, dumnie zawołaliśmy. Idąc po chodniku, przyszło nam do głowy jedno nurtujące pytanie.
I po co, po co nam to było? Po
I praktycznie do dziś nie znamy odpowiedzi, ale przecież...
To za nami, za nami już jest.
I tak oto wyglądała nauka w Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Korolówce Osadzie.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść.
Pierwszy dzień nowej szkoły.